Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko i bardzo serdecznie na Magicznej, kochani. Zrobimy sobie dzisiaj takie czytanko do wyboru, tak? Czyli możecie sobie, kochani, wybrać grupę kart, ewentualnie wysłuchać, słuchajcie, dwóch scenariuszy, bo przygotowałam dla Was dwa i być może któryś z nich będzie bardziej po prostu pasował do Waszego życia. I wszystkie te osoby, które, kochani, czasami wybierają tą grupę kart i mówią, kurczę, no nie, wybrałam jedynkę, a załóżmy dwójka była bardziej pode mnie, to faktycznie, moi drodzy, czasami intuicja nas zawodzi, czasami, słuchajcie, wybieramy na łapu capu, potem się faktycznie okazuje, że na przykład inna grupa kart jest bardziej dla nas, po prostu bardziej nam przypada do gustu, więc radziłabym dla wszystkich tych, którzy nie potrafią wybierać, wysłuchać jednego scenariusza, drugiego scenariusza i dopasować sobie, czy któryś z nich w ogóle pasuje do Waszego życia, kochani. Jeśli tak, no to właśnie ten scenariusz wziąć pod uwagę. Kochani, dwie możliwości, dlatego że ja za chwileczkę, kochani, wypruwam w Polskę. Nie będzie mnie, ale kochani, oczywiście pamiętam o Was i dlatego właśnie ten filmik robię sobie dzisiaj, moi drodzy, i gdzieś tutaj w dużej mierze, kochani, chcę, żebyście go po prostu otrzymali. I moi drodzy, lecimy, startujemy, żeby nie przedłużać, skarby moje czasu. Będą to rozkłady pod tytułem, słuchajcie, co dobrego, co złego przed nami. Takie rady, ostrzeżenia, być może tutaj też z tych kart, kochani, uda mi się wyczytać, zaraz zobaczymy. Ale co dobrego do nas idzie i co ewentualnie, na co mamy uważać, tak? Bo nie chcę powiedzieć, że coś złego ma przyjść, tylko bardziej co tutaj ewentualnie jest takim ostrzeżeniem, na które należałoby zwrócić uwagę, bo może źle na przykład wpłynąć, kochani, na Wasze życie. No to co? No to lecimy, startujemy, skarby? Lecimy, startujemy. Słuchajcie, grupa numer 1, pierwszy scenariusz. Kochani, co ja tutaj widzę? Słuchajcie, to dobrego, co idzie, to ja bym powiedziała, że jeżeli są tutaj takie osoby, które gdzieś chciałyby, aby jakaś pewna sprawa w ich życiu ruszyła do przodu. Może to być oczywiście w relacjach, w uczuciach, bo tło podpowiada mi, że może tutaj o to chodzić, czyli związki, relacje, romanse, związki stałe, bez znaczenia tak naprawdę. Ja tutaj nawet widzę bliźniacze bratnie dusze, czyli jeżeli ktoś z Was ma, posiada, no to być może tutaj właśnie w takich relacjach coś się zadzieje, ale to też może być dla singli poznanie bratniej i bratniej duszy, tak? Więc tutaj coś może w tym aspekcie się zadziać, ale od początku. Więc jest jakaś sprawa, która ruszy z miejsca. Słuchajcie, to dobrego idzie, że nie będzie to stało w miejscu, że jakieś pewne rzeczy, które chcielibyście popchnąć naprzód, czy to w relacjach, czy w pracy, kochani, bez znaczenia, one mogą faktycznie teraz zacząć się szybciej rozwijać, iść naprzód. Powiedziałabym, może coś nawet wręcz ruszyć z kopyta. Tutaj coś przyspieszy.
Więc słuchajcie, jeżeli komuś zależy bardzo mocno na tym, żeby na przykład ma jakieś swoje plany, chciałby, żeby jakaś sprawa szybciej się potoczyła, chciałaby, żeby w ogóle zaczęła się dziać, no to te karty dla takich osób właśnie będą tutaj mówiły w tych dobrych rzeczach, że słuchajcie, faktycznie rusza coś naprzód, rusza coś z kopyta, coś zaczyna się rozwijać, coś, słuchajcie, diametralnie inaczej się zacznie toczyć, przyspieszy przede wszystkim, bo to jest taka karta, która bardzo mocno mówi o tym, że ktoś już nie będzie stał w miejscu, albo że coś nie będzie stało w miejscu. To jest taka jakby opcja, jakby coś dostało napędu. Więc moi drodzy, bardzo dobrze, tak? Bo no jeżeli mamy jakąś sprawę, czy nie wiem, szukamy pracy, chcemy na przykład coś załatwić, chcemy, żeby w związku coś się zadziało, no a coś stoi w miejscu, załóżmy, gdyby tu był wisielec, no <clears throat> to słuchajcie, no to lipa, tak? Bo chcielibyśmy, żeby coś się działo, żeby coś tam fajnego do nas szło, tymczasem by stało. No to natomiast tutaj właśnie karty pokazują, że stać już nie będzie, że jakaś sprawa tycząca się jakichś waszych ważnych rzeczy, ale też i związków, uczuć, miłości, relacji, bratnich, bliźniaczych, kochani, dusz, jak co by tutaj nie było, może teraz diametralnie, kochani, się zmienić i ruszyć do przodu. Jeżeli planujecie jakiś wyjazd, jeszcze tylko to tak dodam, to będzie to dobry wyjazd, w którym na przykład warto by było się spotkać, warto by było wyjechać, na przykład, albo skorzystać z jakiejś propozycji wyjazdowej, czy też ewentualnie przeprowadzki, bo ta karta też może mówić o tym, pakujemy się, wyjeżdżamy, przeprowadzamy się, zmieniamy miejsce zamieszkania. No i na przykład Wy mówicie, no tak, ale ja nie wiem, czy to będzie dla mnie dobre, czy to jest dobry pomysł, żebym ja zmieniała, czy zmieniał oczywiście, słuchajcie, miejsce, w którym mieszkam. No to karty mówią tak, to będzie bardzo dobry pomysł, bo to pozwoli w pewien sposób Tobie tutaj jakby, no nie wiem, całkowicie odmienić swoje życie. Jeżeli wyjeżdżacie z jakąś osobą, jeszcze raz tutaj jakby napomknę na to, wyjeżdżacie gdzieś razem, planujecie jakąś podróż, ona pomoże Wam się zbliżyć do siebie. Więc moi drodzy, na pewno dobrym byłoby to, żebyście wspólnie razem coś zrobili, żebyście wspólnie razem podróżowali, wyjechali gdzieś razem, zaangażowali się bardziej razem, bo to może na przykład wielu z Was po prostu do siebie zbliżyć. Tak? Ta karta dwójki kielichowej, kochani, jako tło, ona bardzo wyraźnie to pokazuje. Więc moi drodzy, korzystajcie tutaj no, z takich dobroci, z przyspieszenia akcji i z tego, co może do Was przyjść, bierzcie to, korzystajcie, bo to faktycznie będzie jakby obrazowało czymś dobrym, kochani, dla Was. Ok. A na co należy, kochani, uważać? No i tutaj, słuchajcie, bardzo, bardzo ciekawe karty są. Słuchajcie, pokazujące się, czy w ogóle tutaj mam kobietę, która wróży sobie z fusów, kochani, nie wiem, po herbacie bardziej. Ale zostawmy te wróżenie, słuchajcie, bo to nie o to chodzi. Sama karta w sobie pokazuje uczucia, pokazuje emocje, Słuchajcie, i tak jakbyście Wy tutaj miały, to znaczy powiem tak, gdyby te karty jedne z drugimi się łączyły, to powiem tak, jeżeli macie romans, tak, to uważajcie, żeby to się nie wydało, żeby w pewien sposób coś się nie wysypało, żeby ktoś czegoś nie przeczuł. To jest takie ostrzeżenie, kochani, tak? Czyli tutaj jakby w emocjach uważać po prostu na to, żeby pewne rzeczy, które są utajone, żeby nie zostały, nie ujrzały światła dziennego. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Nie oszukujcie samych siebie, bo to jest też, kochani, takiego pewnego rodzaju ostrzeżenie, żeby gdzieś, jeżeli się angażujecie w jakieś relacje, w jakieś uczucia, załóżmy, bo tutaj mam kartę emocji jako pierwszą, to tak jakby ta karta mówiła, nie bój się, nie lękaj się, ale też nie oszukuj samego siebie czy samej siebie, tak? Bo ta karta też mówi bardzo często o takim cykorzeniu, czyli załóżmy, mogę coś w uczuciach, w emocjach zrobić, ale nie robię tego, bo się boję, albo też tudzież cykorzę, tak, no dobra, boję się, lękam. Względnie, kochani, jest to taka sytuacja, że oszukuję samą siebie, czy oszukuję samego siebie, tak? Nie róbcie sobie takich rzeczy, bo to jest taka jakby opcja, w której Wy macie pięknie i szczęśliwie się czuć. I jeżeli na przykład jest jakaś opcja, w której spotykacie się z jakimś chłopakiem, z jakąś kobietą, słuchajcie, czy z kimkolwiek tutaj takim, to nie fundujcie sobie, kochani, takiego zakłamania. Czyli na przykład jesteśmy w jakiejś relacji, ale ma być ona prawdziwa, ma być szczera, ma być szczęśliwa, a nie na przykład taka, że mamy po 40 lat na karku, kochani, i bawimy się na przykład w jakieś, słuchajcie, skakanie po krzakach, tak? I nam się to na przykład nie podoba i w tym momencie, kochani, my musimy się wiecznie ukrywać i nie być tacy prawdziwi do końca. To też to nadmienię, bo kochani, czasami to tak jest, że są takie osoby, które dążą, słuchajcie, do tego, że są w jakimś związku. Ten związek nie jest jawnym związkiem, tutaj mówię typowo o romansach. Spotykamy się po kryjomu i tak naprawdę nie jesteśmy w pełni przez to szczęśliwi, tak? Bo my nie możemy na przykład naszego mężczyznę czy naszą kobietę wziąć za rękę, przejść się po ulicy, czy też tudzież oficjalnie ogłosić, to jest moja kobieta, to jest mój facet. I my przez to cierpimy, bo nie możemy w pełni z tej miłości korzystać. I tutaj jakby karty delikatnie ostrzegają Was, bo to są te karty ostrzeżeniowe, nazwijmy to tak, żeby nie oszukiwać siebie samego w miłości, w uczuciach, tak? Nie zadowalaj się jakby ukrywaniem czegoś. Ty masz tutaj jakby pięknie i świetliście wyjść, słuchajcie, do przodu ze swoimi uczuciami czy emocjami. Słuchajcie, powiem to również, ponieważ jeszcze jest drugi scenariusz, nieco gorszy. Uważajcie, słuchajcie, na to, co mówi Wam ktoś, raczej ktoś, bo tutaj nadal będę piła pod te uczucia, bo jest karta typowo, słuchajcie, stricte kielichowa, bo może ktoś Was niestety oszukiwać, okłamywać. Ktoś może też nie do końca mówić Wam prawdę. Ktoś może, słuchajcie, nawet nic nie mówić i zatajać pewne rzeczy.
Bo chce coś od Was. On chce, żebyście byli, on chce od Was uczuć, miłości, bliskości, wszystkiego innego, ale właśnie może Wam wpajać na przykład rzeczy dużo głębsze, które by z Wami chciał zrobić, ale niekoniecznie tak jest, tak? Czyli wiecie, no ja to nie chcę tak brzydko nazywać, ale żeby to nie było na takiej zasadzie, przychodzi sobie facet albo kobieta tylko po to, żeby się zabawić, mówiąc Wam, że jesteście na przykład osobami, z którymi chcieliby sobie życie poukładać. No to to może być właśnie kłamstwo, dlatego że mamy siódemkę mieczy, kochani, i w uczuciach ta siódemka mieczy się pojawia, a więc ostrzeżeniem jest to, żeby, kochani, prześwietlać każde słowo, czy jakiś każdy gest, ruch, ponieważ może on być nie do końca szczery i prawdziwy. Więc weźcie to, kochani, pod uwagę. Albo nie zadowalajcie się takimi półśrodkami, bo możecie potem być, a tacy bym powiedziała, unieszczęśliwieni w miłości. Albo scenariusz numer 3, nie bójcie się sami w sobie wykonywać jakichś pewnych rzeczy, na które macie ochotę. Korzystajcie z tego. Więc tutaj każdy z Was niech sobie to podpasuje, ale ostrzeżeniem jest właśnie to, że ta siódemka mieczy może tutaj w emocjach sporo namieszać, albo coś zataić, albo wręcz nie być do końca szczera, albo wręcz kochani, zastopować Was w czymś, tak? Bo Wy się czegoś boicie, więc tutaj jakby... Ale to jest tło, jest strach, jest lęk, jest kłamstwo, nieszczerość i te wszystkie rzeczy, a karta główna mówi, żeby te serce otworzyć, żeby kierować się głosem serca, albo też inaczej, serce może Ci podpowiedzieć i słuchaj tego serca, bo ono wyraźnie będzie wiedziało, co się z czym, kochani, je. No dobra, jedyneczki przeleciały nam, to teraz dwójeczki. Słuchajcie, co dobrego. Jeżeli była jakaś zwada, jeżeli była jakaś kłótnia, jeżeli nie mogliście dojść do jakiegoś pewnego porozumienia, nazwałabym to tak, jeżeli było jakieś lęki, jakieś obawy, jakieś bicie się z myślami, bo tutaj mogą być takie rzeczy, że mogliście się z kimś nie dogadywać, nie było wspólnego kompromisu, były jakieś zamieszania, nazwałabym to tak, ale u drugiej grupy na przykład to może być niekoniecznie, że się z kimś kłóciliście, czy było zamieszanie, tylko na przykład był sobie człowiek, wy załóżmy, gdzie sami biliście się z jakimiś myślami, co zrobić, tak? Być może też scenariusz numer 3, musieliście walczyć z jakąś pewną konkurencją, kochani, bo no, te karty też mogą tutaj definitywnie, kochani, o tym mówić. Lub też może tutaj pokazywać się taka sytuacja, że ktoś z waszej przeszłości, jakaś osoba, z którą byliście kiedyś, faktycznie wynikła tutaj być może pomiędzy wami jakaś spina, jakieś niedogadywanie się, jakaś sytuacja, w której być może była konkurencja i nie zostaliście wybrani, bo też taka sytuacja może być, to teraz. Słuchajcie, ja tutaj wymieniłam wszystkie możliwości płynące z tej karty. To teraz, moi drodzy, przyjdzie taki bardziej fajniejszy czas. Być może wrócicie do dawnego ładu i składu.
Być może właśnie z osobą, z którą się pokłóciliście, być może wasze myśli, wasze uczucia uporządkują się, bo jeżeli tutaj na przykład jest jakaś osoba, która mówi: tak Magda, od dłuższego czasu biję się z myślami, nie potrafię sobie z tym poradzić, to teraz właśnie w tego typu sytuacji, patrząc na główną kartę, wychodzi na to, że teraz się wszystko uporządkuje, wszystko się wyłagodzi, wszystko wróci do ładu i do składu, tak jak powiedziałam. Możecie, kochani, wracać do bardzo fajnych i miłych wspomnień z przeszłości. Możecie mieć do czynienia również tutaj z bliźniaczą i bratnią duszą, z którą być może nie dogadywaliście się, z którymi właśnie nie mogliście czegoś zdziałać, czegoś zrobić, ale teraz tak jakby wróci ten spokojniejszy czas. Jakbyście wracali wspomnieniami do rzeczy, które Was połączyły, to jak pięknie ze sobą spędzaliście czas. Jakbyście, słuchajcie, chcieli to wszystko odnowić, jakbyście chcieli, żeby było tak jak kiedyś. I całkiem możliwe, kochani, że właśnie będzie tak jak kiedyś, bo ta główna karta, ona pokazuje wspomnienia, pokazuje piękne chwile i pokazuje czas, który już kiedyś przerobiliśmy i tak jakby to miało wrócić. Tak samo jak pokłóciliście się z waszą bratnią, bliźniaczą duszą, czy z jakimśkolwiek innym człowiekiem, bo on niekoniecznie musi być waszą bratnią czy bliźniaczą duszą, to teraz możecie się pogodzić, tak? Możecie teraz, kochani, zostawić, powiedziałabym już, te ciemne chmury za sobą i to wszystko teraz przepłynie na spokojniejsze wody i będzie po prostu lepiej, tak? Więc moi drodzy, bardzo fajny czas wyjścia z jakiejś burzliwości, czym by ona nie była, czy konkurencją w pracy, czy konkurencją, bo jakaś tam inna, słuchajcie, lafirynda Wam stoi na drodze, czy tam lafirynt, czy, moi drodzy, jakieś Wasze nieuporządkowane niepokoje, lęki, bicie się z jakimiś myślami, co by to nie było, przepływacie teraz na spokojniejsze wody i ten czas takiego niepokoju, lęku, obaw, kłótni, awantur, szarpania się z czymś, zostawiacie z tyłu i przepływacie na spokojniejsze, łagodniejsze wody. To jest dokładnie karta brama, karta przejścia, która bardzo mocno tutaj właśnie mówi o opuszczeniu ciężkiego czasu na rzecz teraz lepszego czasu, gdzie możecie faktycznie, kochani, ukoić się w tym wszystkim, możecie uporządkować te wszystkie jakieś, powiedziałabym, takie, no wiecie, ten cały galimatias, który w tej karcie tła nam się tutaj pokazuje i faktycznie, kochani, poczuć się lepiej. Większość z Was może wrócić do pewnych rzeczy, które robiło wcześniej, to, co Was łączyło z kimś wcześniej. Możecie wrócić ponownie do pewnych rzeczy, które chcecie razem wspólnie robić, czy też samemu robić. To może być też wracacz, który wraca po kłótni do Was i teraz z Wami będzie chciał na przykład ponownie kontynuować relację. Jak najbardziej również. Więc tutaj naprawdę, kochani, zostawiamy jakiś burdel za sobą po to, żeby teraz cieszyć się takim, powiedziałabym, fajnym czasem, bo teraz już idziemy do przodu i jest już nam lżej. Więc bardzo dobry, kochani, czas. Natomiast jakie są ostrzeżenia?
Słuchajcie, jakie są ostrzeżenia? Ja bym, słuchajcie, tutaj delikatnie uważała, bo tak, możecie, kochani, rozpocząć jakąś nową drogę. Są takie osoby tutaj, które mają w tle, możesz rozpocząć życie od zera, możesz rozpocząć coś nowego. Może to być, słuchajcie, nowe życie, nowa praca, nowy związek, nowa relacja, tak? Słuchajcie, no takie życie od początku, od zera. Jest na to teraz doskonały czas i ostrzeżeniem jest, kochani, to, że jeżeli Wy się zastopujecie przed tym nowym, to żebyście nie płakali później w poduszkę, czy też nie trzymali ręki w nocniku, kochani, do końca swojego życia. Bo ja widzę, że większość z Was może potem żałować, bardzo mocno żałować, że nie skorzystało z szansy, którą dał Wam los, dało Wam życie. Słuchajcie, patrząc tutaj na tą kartę bramy, kartę przejścia w tych dobrych podpowiedziach, gdzie tutaj otwiera się przed Wami nowa możliwość, zostaw w tyle coś, no co po prostu, krótko mówiąc, Wam już nie służyło, gdzie tutaj faktycznie, słuchajcie, nie było za wesoło. To być może tu właśnie to jest jakby powiązane, tak, że Wy widzicie tą szansę, Wy widzicie, że możecie tutaj, kochani, rozpocząć jakiś nowy, całkowicie nowy etap życiowy, ale ostrzeżeniem jest to, żebyście poszły za tym, bo jak nie pójdziecie, będziecie tego żałowały. Karta główna jest to karta, słuchajcie, płakania nad rozlanym mlekiem. Jest to karta mówiąca o tym, że żałujemy pewnych rzeczy, których nie zrobiliśmy, z których nie skorzystaliśmy i tak dalej, i tak dalej. I po prostu objawiamy się tutaj w tej karcie jako ludzie, którzy siedzą fizycznie i płaczą nad czymś, z czego po prostu nie skorzystali. I później taka, słuchajcie, piosenka znowu w życiu mi nie wyszło. Może tutaj, kochani, bardzo, bardzo, bardzo mocno obrazować się właśnie Wami, którzy zamiast skorzystać z szansy, skorzystać z czegoś, za czym mogliście pójść, odmienić swoje życie w dużej mierze, bo co niektórych z Was, nie robiąc tego, to właśnie Wy stoicie, płaczecie nad tym, że już teraz nie ma po prostu jakby możliwości, bo pociąg odjechał, tak? Czyli już w niego nie wsiądę, już nie skorzystam, to już po prostu było, minęło i wy stoicie w miejscu, kochani, i płaczecie, ulikacie nad tą sytuacją. A karta wiodąca pokazuje, zobacz, przed tobą jest jakiś piękny motyl, którego ty pragniesz, którego ty chcesz. Życie w pewien sposób gdzieś tutaj w dużej mierze daje ci jakąś szansę odmiany życia. Tobie się to podoba. Podoba ci się to. Ty byś tutaj bardzo mocno chciał czy chciała za tym pójść. Nie wiem, z jakiego powodu mógłbyś z tego nie korzystać. Słuchajcie, no być może dlatego, że będziesz się bił z myślami, tu w tej, słuchajcie, w tych kartach po drugiej stronie, albo też tudzież, nie wiem, jakiekolwiek inne rzeczy Ciebie zatrzymają, lęk, strach, obawy, Nie wiem, cholera wie co, czasami wiecie, czasami my możemy odmienić swoje życie, ale zatrzymujemy się w miejscu, bo boimy się na przykład, nie wiem, zakomunikować o tym komukolwiek, tak? Taka sytuacja też może być. A potem, słuchajcie, mija 5-10 lat i wy mówicie, ale ja byłam głupia albo głupi, że nie skorzystałam z tego, żeby moja reszta życia mogła być całkowicie inna, tak? I ja to tak trochę, kochani, widzę jako ostrzeżenie. Uważaj, bo będziesz płakał. Uważaj, bo będziesz płakała. Będziesz stała i płakała nad rozlanym mlekiem i żałowała, że mogłaś, a tego nie zrobiłaś. Że mogłaś pójść do przodu, zmienić to życie, a tego nie dokonałaś. No i to, kochani, jest takie troszeczkę tutaj niepokojące, przyznam szczerze, bo faktycznie widzę Was później zalanych łzami, a nie cieszącymi się życiem. Więc, moi drodzy, jeżeli macie przed sobą jakiekolwiek nowe możliwości, rozpoczęcia czegoś od początku, od zera, skorzystania z jakiejś pięknej szansy życiowej, żeby iść do przodu całkowicie nową drogą, być może nawet rozpoczęcia życia od nowa, to przynajmniej jest tutaj pokazane, że powinniście, kochani, z tego korzystać, żeby potem nie żałować. No i moi drodzy, na sam koniec, z uwagi na to, że nie mogłam tego Wam zrobić na tygodnióweczce, bo po prostu na biurku nie miałam żadnego wahadełeczka, tymczasem, kochani, mam, tymczasem mam i tymczasem sobie, kochani, dla całej dwunastki zrobimy wahadełeczko, żeby zobaczyć, czy jest ono na tak i daje Wam zielone światełko w Waszych celach, w Waszych planach, w Waszych decyzjach, czy też ewentualnie pokaże nam się odpowiedź nie, no to żeby teraz ewentualnie, kochani, być może nie czynić tutaj jakichś pewnych rzeczy, zastopować się z pewnymi jakimiś ruchami, bo energia jest po prostu niesprzyjająca. No i moi drodzy, lecimy sobie, startujemy. Zaraz zobaczymy, co ciekawego tutaj dla Was wszystkich się, kochani, pojawi. I zaczynamy od baranka. Poproszę o przekaz dla baranka. Nie. Przekaz dla byka. Tak. I to duże tak. Słuchajcie, korzystajcie, korzystajcie z czegoś. Bliźnięta. U bliźniąt mam na nie. Rak. Też nie. Lew. U lwa jest na tak i też ładne tak. Panna. Nie. Waga. U wagi jest tak, ale jak to u wagi, słuchajcie, bardzo ostrożnie rozbujało się na tak, więc waga jak to waga, jeżeli tutaj chodzi o jakieś wasze decyzje czy posunięcia, to u was jest tak, no dobra, to ja może się zastanowię. Słuchajcie, nie bawcie się w coś takiego. Chcecie coś robić, róbcie, słuchajcie, życie nie jest z gumy, pamiętajcie. Ale macie na tak, waga na tak. Skorpion. U skorpiona również tak. U strzelca, jaki jest przekaz? Również na tak. Ok, koziorożec.
Zastanów się, koziorożcu, bo Ty masz odpowiedź nie wiem, jest tak i nie. Jest taka opcja, że z jednej strony tak, ale jest coś, co może to zastopować, więc ja nie wiem, co może tutaj konkretnie koziorożec mieć na myśli, ale jest coś jeszcze do rozważenia. Czyli tutaj, jeżeli chcesz coś zrobić, koziorożcu, jeszcze coś się temu przyjrzyj, zastanów się nad tym, bo nie do końca wahadełko jest tutaj przekonane, że jest to teraz dobry moment, tak? Okej, wodnik. U wodnika jest na tak i to ładne, wielkie, tak? Ryby. I u rybek jest również na tak, kochani. Tak to wygląda, więc wiecie, kto ma zielone światełko, kto tego światełka zielonego, kochani, nie ma, czyli że na razie stop, poczekajcie, wstrzymajcie się, kurde, ściągnijcie cugle, że tak powiem, heble powduszajcie, bo nie jest to właściwy czas. No i koziorożec, który powinien się tutaj nad czymś zastanowić, coś jest nie do końca takie na 100%, tak? Więc coś wymaga tutaj takiego, kochani, dopieszczenia. No dobra, słoneczka moje, no to tyle by było ode mnie, jeżeli chodzi o taki właśnie szybciutki wlot odnośnie, słuchajcie, takich temacików dnia, które sobie rzucamy, słuchajcie, do różnego rodzaju czytań. Dajcie znać oczywiście, kochani, czy odnaleźliście się tutaj w tych czytaniach, jak te karty, kochani, czujecie, czy Wam się podobało, czy się nie podobało. Zaakcentujcie to ewentualnie, słuchajcie, łapką w górę, czy też łapką w dół oczywiście, bo to takie tutaj również, słuchajcie, są mile widziane, bo to też daje potem mi wydźwięk, co mam tutaj poprawić, a ewentualnie czego nie wrzucać. I moi drodzy, życzę Wam przecudownego tygodnia. Buziaki, trzymajcie się.